Drodzy Państwo, już taki suplement jeszcze, dogrywka do ostatniego, trzeciego odcinka, bo rzeczywiście w trakcie tego, jak nagrywaliśmy, a to mniej więcej było właśnie od godziny dziewiętnastej, teraz jest godzina dwudziesta czterdzieści cztery, czyli nie jest to dokładnie na żywo, że wrzucamy to po, po jakimś czasie, po kilkunastu minutach do, do sieci, ale drodzy Państwo, okazało się, że no jest jakaś narada pilna, prawda, Morawiecki, ponieważ dwie rakiety prawdopodobnie rosyjskie spadły na ziemię polską. No, domyślamy się, że i mówiliśmy o tym, że będziemy próbo-, będzie próba wciągania Polski w ten konflikt, drodzy Państwo, i wydaje się, że te władze, które nie radzą sobie z ekonomią, nie radzą sobie z, z, z pandemią, także nas po prostu wciągnęli w ten obcy, wciągnęli nas w te pseudopandemie, w pseudowydarzenia, drodzy Państwo, że w tej chwili będzie próba wciągania Polski w jakiś konflikt, prawda? I powinniśmy zrobić szersze gremium, naszym zdaniem, z udziałem Królestwa Polskiego. Myśmy ostrzegali, myśmy prosili z Cezarym Mariuszem Tołustym, myśmy jeździli, prawda, konferencja pokojowa w Gdańsku Oliwie. Jak zobaczycie Państwo nasze wezwania, one polegają na tym, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, tak, jako król. I orędzie, i odezwy. Zrobiliśmy wszystko. Natomiast cały czas jakby z lekceważeniem naszej siły, mocy jako króla, drodzy Państwo, i Bolszewia uważa, że ona ma tutaj władzę, ona sobie tu poradzi, ona będzie podejmować decyzje we własnym gronie. Obawiamy się, że nie są w stanie ani intelektualnie, ani duchowo tego zrobić. Nie są w stanie. Po prostu tymi marionetkami tak się steruje i ktoś steruje, że po prostu dojdzie do, rzeczywiście do jakiejś, do jakiejś wojny, tak? Dlatego powinno się odbyć szersze zgromadzenie w formule tutaj wewnętrznej zgody, a tutaj w międzyczasie jakieś wnioski, odwołanie Ziobry i tak dalej, czyli tutaj kłótnia, nie ma powszechnego poboru dalej, po prostu tak lajtowo wszystko, tak, że jakaś ustawa wchodzi, tak jakby się nic kompletnie nie działo. A my tutaj dwudziestego siódmego zapowiedzieliśmy już właśnie spotkanie z generałem Grudniewskim w Krakowie i tak dalej, czyli robimy co możemy, no ale <laughs> drodzy Państwo, no, realna władza jest w rękach Bolszewi, w rękach trzeciej R P i ich mocodawców. Ale jeżeli Polacy się nie zorganizują i nie wymuszą szerszego forum spotkania, tak, z mądrymi ludźmi yy, i spotkania właśnie z mądrymi, yy, mądrych Polaków, z mądrymi Ukraińcami, bo osoby trzecie nie rozwiążą za nas tego problemu. Musimy własnymi siłami spróbować pokonać po prostu imperium zła, tak? Yy, drodzy Państwo. Także, yy, którym jest Rosja ewidentnie, tak? Mamy potężnego przeciwnika i dlatego tutaj muszą być dokonane jakby no, czynności w formule i modlitw, to co nawoływaliśmy, że tu kler powinien ogłosić modlitwy za pokój, tak? Modlitwy za pokój lub zwycięstwo w tej wojnie, a z drugiej strony właśnie mądre spotkania hierarchów, mądre spotkania przedstawicieli Królestwa Polskiego, bolszewi i innych środowisk, drodzy Państwo, które mają wypracować modus operandi, tak? Już nie ma na co liczyć, tak, że ktoś tutaj nam pomoże, oczywiście nie odrzucając ewentualnych pomocy, ale realnych pomocy i mimo wszystko rozpoczynając pewne negocjacje pokojowe, tak, z Rosją. O co wam chodzi? Od tego trzeba zacząć. Od czego wam chodzi? Nie tupać nóżkami to, co robi Żeleński i cały czas chce, drodzy Państwo, odzyskać utracone tereny, co być może militarnie jest w stanie zrobić, ale biorąc pod uwagę, że Rosjanie są w stanie posunąć się do ostateczności, czyli bombardować cele cywilne, a nawet użyć broni jądrowej, no to wydaje się to co najmniej nieroztropne, tak? Czyli, czyli Żeleński chce odzyskać całość, stawiając na czele, że może utracić wszystko. No to nie jest roztropne. Naszym zdaniem jest bardziej roztropne rozpoczęcie rozmów, no trudno powiedzieć pokojowych, ale rozejmowych i po prostu usłyszenie stanowiska Rosji, bo z tego, co my wiemy, to Rosja domaga się denacjonalizacji Ukrainy, co z punktu widzenia Polaków jak najbardziej nam pasuje, bo dla Rosji denacjonalizacja oznacza debanderyzacja. Na ten warunek spokojnie możemy się zgodzić jako Polacy, tak? Nie ma żadnego problemu. Ważne, żeby się też Ukraińcy na to zgodzili, tak? No tu nie ma żadnego sporu po prostu. I drodzy Państwo, i uregulowanie pewnych kwestii rozliczeniowych i tak dalej, i tak dalej, jak najbardziej wchodzi w rachubę. Także my wyrażamy gotowość, i jak mówiło Pismo, apelowaliśmy i mówiliśmy o tym, że w sytuacji wojny wysyła się poselstwo, tak? Co, co, co mówi Biblia, wysyła się poselstwo próbować negocjować. Natomiast oni tego nie zrobili. Wzięli strategię, że pomagali co prawda Ukrainie, a nie negocjowali z Rosją. Wręcz przeciwnie. Cały czas była szczujnia i było podpuszczanie i było po prostu no, to spotkanie, prawda, pod Warszawą w Jabłonnej i tak dalej, i tak dalej. To wszystko stawiało pewien, pewne casus belli dla Rosji, drodzy Państwo, i widać, że to jest i prowadzi to do wojny, tak. Więc nasza konkluzja jako suplement do tej nowenny, gdzie modlimy się do Chrystusa Króla, żeby nie pozwolił tutaj, tak jak w dwudziestym roku i razem z Maryją nas tutaj rozjechać przez Rosję, żeby i tym razem do tego nie doszło. Ale trzeba rozpocząć rozmowy pokojowe z Rosją. Trzeba wysłać delegację do Moskwy i zapytać się, o co wam chodzi, tak? I przedstawić to rzetelnie Polakom, o co im chodzi. Czy mają jakieś pretensje do nas, do Polaków? I o co im chodzi? Natomiast tego się nie robi w, w, i uważa się, że z, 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 ze skaleczonym dzikiem się wygra, czy tam niedźwiedziem, tak? No niestety potrafi tą łapą się odwinąć i, i to jest nieszczęście, tak? Ma broń rakietową i może nękać, tak? Może zrzucić bomby na, na Warszawę, na inne duże miasta, drodzy Państwo, tak? Jako zdesperowany.
Więc pójście tą drogą konfrontacyjną, co proponuje Kaczyński i spółka, no jest, może być katastrofą dla Polski, tak? To jest to, co Beck mówił w czasie przed drugą wojną światową, że nie oddamy ani guzika, tak? To ta narracja jest cały czas prowadzona, tak? A my cały czas ostrzegaliśmy, przestrzegamy i przestrzegamy, tak? Bo to nie jest koniec. Trzeba wysłać poselstwo do Moskwy i zapytać się, o co wam chodzi, tak? Trzeba to zrobić. Drodzy Państwo, nie ma innego wyjścia. Nie patrzeć na innych. Tylko powinna iść delegacja Polski do Moskwy i zapytać się, o co wam chodzi, tak? Oczywiście najlepiej jakby to była jednak wspólna konferencja ukraińsko, rosyjsko, polska i jeszcze być może ktoś, ale nie patrzeć, co zrobią w tym momencie Niemcy, Francuzi, Amerykanie, bo oni są daleko od frontu. Z tego co wiemy, żaden amerykański żołnierz nie zginął i nie ma zamiaru ginąć za Ukrainę, tak, za Polskę. Żaden żołnierz francuski, brytyjski chyba nie zginął i nie ma zamiaru ginąć, drodzy Państwo. A my jesteśmy u bram tego palącego się domu, drodzy Państwo. Więc tutaj no, prognozy nie są najlepsze, tak? Ta władza nie poradziła sobie z pandemią, ta władza nie poradziła sobie z ekonomią, to ta władza nie poradzi sobie z wojną, tak? Już przypuszczam, że niektórzy odświeżają paszporty, prawda, i już, i już myślą jak o ucieczce, tak? I skończy się tak jak we wrześniu trzydziestego dziewiątego, czyli wiel-, wielką rejteradą. Postaramy się jutro skontaktować, drodzy Państwo, w czasie tego, tej nowenny szóstego dnia, o ile oczywiście Pan Bóg pozwoli, bo to wszystko może być możliwe. I chwilę jednak porozmawiać z naszym hetmanem Wielkim Koronnym, albo przynajmniej wam przekazać stanowisko hetmana Wielkiego Korony, który chce je wyrazić dwudziestego siódmego w Krakowie, no ale żeby Bóg pozwolił, tak, bo widzimy, że następuje eskalacja, a ci jak małe dzieci bawią, bawią się zapałkami, tak? Bawią się zapałkami, tu odwołują i tak dalej, zamiast zrobić jakby front zjednoczeniowy, tak? No to chyba, że tu idzie gra, że to jest jakaś prowokacja, ustawka, drodzy Państwo, i chcą nam wprowadzić stan wyjątkowy czy stan wojenny, tak? Jeszcze bardziej ograniczyć nasze prawa obywatelskie. Na to nie ma zgody, tak? Na to póki co nie ma zgody, drodzy Państwo. W takim razie tą czwartą częścią w Apel Jasnogórski biją dzwony. Żegnamy się z Państwem. Laudetur Jezus Chrystus Rex i Maryja Królowa Zawsze Dziewica z Bogiem. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.